No, znowu gadająca głowa, ale ja to trochę tak. Później pójdziemy jeszcze do obory, to tam pokażę trochę, co z moją jałówką się dzieje. No, ja bym chciał tutaj zamknąć pewien temat na chwilę obecną, bo może do niego wrócę. Temat odchudzania związanego z Rybelsusem. Jakie są moje spostrzeżenia? No, przede wszystkim pierwsze i najważniejsze, przejdę od razu do meritum sprawy, że to działa, tak. Schudłem, była 99 waga, pokazało mi 87. 12 kg. Cały proces trwał circa 4 miesiące. Rozpocząłem dawkę standardowo Rybelsusem, to jest Ozempic w tabletkach. 3 mg, potem przeszedłem na siódemkę i zszedłem z siódemki w ogóle na 0 po 4 miesiącach zażywania. Jakie uwagi? Po pierwsze, no, efekty uboczne jednak są. To nie jest hop siup. Mdłości, uczucie pełności w żołądku, ulewanie. No ja miałem wymioty, poza tym żygałem jak kot przez tydzień czasu, przez pewien czas. Nie wiem, czy ja te dawki pomachlałem i czasem podwójnej nie wziąłem. Mogło się tak zdarzyć, bo to brałem tak, że z rana zawsze jest zaspany, to. A poza tym, no to efekty uboczne, tak. Cukier spada. Po jedzeniu miałem 105. Powinno być 140, a rano to były takie niskie te cukry, nawet nie mierzyłem, bo już się bałem, że spałem. Przestałem biegać. Do fitnessu to się to za bardzo nie nadaje jednak ten Ozempic, bo no jest za niski cukier i nie ma człowiek ochoty za bardzo trenować. Ja byłem taki jakiś taki no osłabiony ogólnie no tym tematem, tym Rybelsusem, no. I mi się niedobrze robiło i mi się cały czas gniłymi jajami odbijało i to uczucie pełności. No narzekam, no ale no schudłem, tak, tylko że koszt był jednak dosyć taki, no trochę, no bilans był na zysk, na plus, tak. Później po tym odstawieniu wrzuciłem 2 kg od razu wagi, potem ta waga się zatrzymała na poziomie tam 90 niecałych kilogramów po tych 87, ja się tego spodziewałem. No i teraz wróciłem do biegania z powrotem, do normalnej aktywności, ale no trochę mnie stępił ten Rybelsus jednak w pewnych sprawach, no. To nie jest takie znowu, obojętne dla zdrowia. Poza tym miałem jakieś śmierdliwe gazy po tym z tydzień czasu. Bąki takie śmierdzące puszczałem, bo to coś z jelitami jednak robi. Ten semaglutyd, bo ten hormon na jelita działa. No to jak już musisz, to ja musiałem, bo tam miałem, zacząłem zażerać, mówię kompulsywnie, bo tam miałem chorobę podstawową trochę inną. Więc to było wskazane. No nie mówię, że nie wrócę do tematu, jak znowu zacznę się obżerać, znowu mi waga pyknie na 100 kg, to znowu Rybelsus pójdzie w ruch, no. I znowu dycha w dół, czy 15 po 6 miesiącach, ale na razie trzymam wagę, biegam, trenuję, więc no powtórzę po raz który, że polecam ten temat, tylko nie tak, że to jakiś tam taki stały element naszej diety. Nie, to na pół roku, bo tam piszą, że cały czas, rok czy 2 lata, gdzie tam, pół roku, rok max. Pół roku. No bo potem to człowiek taki zmaltretowany potem chodzi, że dajcie, że spokój, no. Te wakacje to miałem trochę przesrane przez tego Rybelsusa, w ogóle jakiś taki słaby byłem. Nie trenowałem, mówię. No fakt faktem, że schudłem. No rzeczywiście nie żerłem, bo żerłem mało. No to muszę polecić ten temat i jestem zwolennikiem Rybelsusa, Ozempica w tabletkach, no co za tym idzie w zastrzykach, bo to jest właściwie to samo, więc no mówię, na 7 byłem, 14 już nie brałem, bo bym chyba w ogóle eksplodował, zżygałbym się do reszty. No, to takim mniej pozytywnym akcentem zakończymy ten dywagację i moje rozważania na temat Rybelsusa i przejdziemy do mojego zwierzęcia, później do mojej jałoszki trochę opowiem, bo tam się już trochę zadziały. Dziękuję.